Albo spełnicie nasze żądania, albo inaczej będą latać kamienie i butelki z benzyną. Słuchajcie, to nie jest cytat z jakiegoś gangsterskiego filmu, tylko to jest oficjalne stanowisko negocjacyjne związkowców w spółce, której fundusz ratunkowy właśnie praktycznie spadł do zera. W normalnej firmie to byłby koniec rozmów, ale J S W to nie jest normalna firma i w tej analizie pokażę Ci, dlaczego ten szantaż do tej pory działał i dlaczego właśnie teraz, gdy Ministerstwo Finansów no twardo powiedziało nie, to konflikt wchodzi w fazę wojny totalnej. No bo tutaj trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o J S W, spółkę J S W, to związkowcy tam mają naprawdę bardzo dużo do powiedzenia i bardzo często było tak, że rząd ulegał związkowcom. W tym momencie sytuacja się zmieniła, no i związkowcy od razu mówią o tym, że jest to absolutny skandal i nie cofną się ani krok. I tu jest bardzo duży problem, no bo ja w tym filmie dzisiaj, który się pewnie wielu osobom nie spodoba, powiem o tym, że plany ratowania spółki J S W przez rząd są idiotyczne, ale też żądania związkowców są idiotyczne. Tak samo jedni i drudzy moim zdaniem nie mają tutaj absolutnie racji. Ja wiem, że wiele osób tutaj popiera jakby J S W, popiera stronę związkową, dlatego też nie do końca będzie to mile odebrany film, ale jeżeli chodzi o mnie, ja absolutnie nie jestem fanem tych związków zawodowych w przypadku spółki J S W. One oczywiście mają swoje jakieś, jakieś racje, o nich też pomówimy, ale te ich żądania są po prostu absurdalne. I też o tym właśnie dzisiaj pomówimy i pomówimy, w jaki sposób można uratować spółkę J S W. Nie jest to łatwe, będzie to kapitałochłonne, ale niestety innej drogi chyba nie ma. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, to jeszcze partner. A partnerem odcinka jest X T B, które jak co roku organizuje bezpłatną konferencję X T B Investing Masterclass trzynastego i czternastego listopada. W tym roku odbędzie się ta konferencja. Będzie mowa oczywiście o inwestowaniu, będzie chociażby doktor Przemysław Kwiecień, Tomasz Trela, Piotr Cymcyk, ale będą też panele odnośnie geopolityki, Arleta Bojke, profesor Bogdan Góralczyk, Marek Budzisz. Będą też inne panele odnośnie sztucznej inteligencji, czy bardziej takie, myślę, że takie panele, które nie są bezpośrednio związane z giełdą, chociażby z Krzysztofem Stanowskim, ale będą tam też Marcin Tuszkiewicz, więc warto się zarejestrować, bo rejestracja jest bezpłatna, jak wiadomo, gratis to uczciwa cena. A jeżeli lubisz gratisy, czyli darmowe konferencje, no to też siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku konferencja Rankia Markets Experience, gdzie z Marcinem Podlaskim razem będziemy mówić o giełdzie papierów wartościowych bez tajemnic, gdzie kryją się największe szanse. Cały dzień konferencji, będzie tam też Dorota Sierakowska, Marcin Tuszkiewicz między innymi, więc myślę, że naprawdę cała masa ciekawych prelekcji, również rejestracja jest bezpłatna, a jeżeli chodzi o bezpłatne rejestracje, no to chyba to jest absolutnie najlepsza cena, jaką można sobie wymyślić. Ale my wracamy do spółki J S W, czyli do bankruta, który w sumie bankrutem nie jest i prawdopodobnie nie będzie, tak oficjalnie, no ale biorąc pod uwagę te wyniki finansowe, są one po prostu tragiczne. Patrząc na spółkę J S W, No to pamiętajmy o tym, że to jest oczywiście węgiel, ale to nie jest ten węgiel energetyczny, to nie jest ten węgiel, który my spalamy e, chociażby w Bełchatowie, tylko to jest węgiel, e, który jest nam absolutnie potrzebny ze względu na to, że to jest węgiel koksowy, który jest surowcem krytycznym dla Unii Europejskiej. E, Unia Europejska ma taką listę surowców strategicznych, ona co trzy lata jest aktualizowana i tam węgiel koksowy jest na tej liście surowców strategicznych. Ten węgiel jest nam potrzebny do produkcji stali. Więc jeżeli myślimy o zbrojeniach, o tym, że no, chcemy wydawać coraz więcej pieniędzy właśnie na zbrojenia, to stal jest absolutnie niezbędna. No i tutaj oczywiście są dwie metody, tak? Można odzyskiwać ten, tę stal ze złomu stalowego, ale jeżeli chcemy wytworzyć stal, no to potrzebujemy rudy żelaza i węgla koksowego, który właśnie ma spółka J S W, a J S W jest największą w Europie kopalnią węgla koksowego. Więc my tutaj mówimy o tym, że jeżeli chcemy się rozwijać, bo to nie jest tylko zbrojeniówka, to jest też budownictwo. I to tak naprawdę, biorąc pod uwagę to budownictwo, tak naprawdę wszystkie segmenty budownictwa korzystają ze stali. Więc tutaj, no, biorąc pod uwagę stal, ona no, jest dla nas niezbędna, a żeby była stal, musi być węgiel koksowy. Więc zauważmy, jak J S W jest istotne nie tylko w samej Polsce, ale tak naprawdę w całej unijnej gospodarce, można powiedzieć nawet światowej gospodarce. No i ze spółką J S W mamy przepotężne problemy, nie ma co się tutaj oszukiwać, no bo te ostatnie wyniki finansowe są po prostu fatalne. Przez pierwsze półrocze dwudziestego piątego roku mieliśmy ponad dwa miliardy złotych straty. Przepływy operacyjne były ujemne i to prawie miliard złotych ujemnych przepływów operacyjnych, czyli no oni przepalają gotówkę. Kapitał obrotowy netto jest na minusie. W dwudziestym czwartym roku była rekordowa strata ponad siedem miliardów. Ja wiem, tam były odpisy, tam były sporo odpisów, ale i tak nawet bez tych odpisów mielibyśmy potężną stratę. Więc jaki wskaźnik finansowy byśmy nie wzięli, jaki, na jaki wskaźnik finansowy byśmy nie patrzyli, tam jest źle, albo bardzo źle, albo tragicznie. To jest jedyne spektrum wyboru w przypadku spółki J S W. Nie ma żadnych innych segmentów. Jest tylko źle, tragicznie, źle, bardzo źle i tragicznie. Z tym, że tych komponentów, gdzie jest źle, jest naprawdę bardzo mało. Najwięcej jest tych, gdzie jest tragicznie. I nie ma jakiegoś takiego planu na to, żeby to się miało zmienić. Niestety, ale te wyniki finansowe w kolejnych kwartałach pewnie będą się powtarzały. To znaczy nie liczymy na to, że w kolejnych kwartałach będzie jakieś odwrócenie tych wyników finansowych. No nie ma praktycznie takiej niestety, ale opcji. Warto zauważyć, że jeżeli ktoś się interesuje od dłuższego czasu spółką J S W, to może pamięta dwudziesty drugi rok, gdzie mieliśmy bardzo dobrą koniunkturę na rynku węgla, a co za tym idzie, J S W miało dobre wyniki finansowe i wtedy powstał taki fundusz, który miał stabilizować spółkę na gorsze czasy. No w sumie logiczne, tak?
My jesteśmy spółką surowcową, zależymy od cen węgla. Skoro ceny węgla są w tym momencie wysokie i wiemy, że będą niższe, no to warto zrobić sobie taki fundusz zabezpieczający. No i rzeczywiście w dwudziestym drugim roku zrobiono ten fundusz. On tam był na poziomie prawie pięciu miliardów złotych, to był ten szczyt hossy. W czerwcu dwudziestego piątego tam był już jeden przecinek trzy miliarda, a w sierpniu dwudziestego piątego, czyli obecnie okolice trzystu sześćdziesięciu milionów. Z prawie pięciu miliardów w trzy lata na trzysta milionów. No to jest jakiś dramat, jak ta gotówka została tam przepalona. Można powiedzieć, że dosłownie ona została przepalona, bo na nic istotnego ona nie została niestety wydana. Więc teoretycznie założenia były dobre, okazało się, że jeżeli mamy dużo gotówki, to zaczynamy ją głupio przepalać. I niestety, ale to jest no, taki case bardzo częsty wśród różnych spółek. To znaczy, jeżeli mamy dużo gotówki, nie wiemy, co z nią zrobić, to zaczynamy inwestować w różne dziwne rzeczy. I tutaj było podobnie, to znaczy ta gotówka nie była po prostu optymalnie, optymalnie wydana. Biorąc pod uwagę spółkę, pamiętajmy o tym, że spółka surowcowa, a taką jest J S W, jest zależna od swojego surowca. I to jest, myślę, że oczywiste, tak? Jeżeli na przykład mamy teraz K G H M i ceny miedzi są wysokie, no to K G H M sobie zarabia dobrze. Gdyby były niskie ceny, to K G H M by nie zarabiał. I tak samo mamy w J S W. Jeżeli ceny surowca, czyli ceny węgla jest wysokie, są wysokie, to zarabiamy dużo. Jeżeli spadają, no to jest problem, bo mamy dużo kosztów stałych, tak? No a przychody nam spadają. No i w ostatnim roku ceny węgla koksowego spadły około trzydzieści procent. Wcześniej też spadały, tak naprawdę od dwudziestego drugiego roku spadały. No i to jest taki, wiele osób mówi, główny winowajca tych słabych wyników finansowych. Niby tak, z jednej strony tak, tylko jeżeli ktoś mi obwinia cykl koniunkturalny, no to nie jest normalny, no bo jeżeli w dwudziestym drugim roku były, byliśmy na szczytach, to wiedzieliśmy, że za kilka lat, nie wiedzieliśmy kiedy, czy za dwa, trzy, cztery, pięć, ale wiedzieliśmy, że będzie dołek za kilka lat, że będą spadki, więc to było oczywiste, że będziemy mieli do czynienia ze spadkami cen węgla. No więc warto było tam się zabezpieczyć i zrobić jakiś plan na wydatkowanie tych pieniędzy. Zrobiliśmy ten fundusz, który miał stabilizować, ale warto też było powiedzieć, jak dokładnie on powinien być rozdysponowany, a tutaj okazało się, że no to wydatkowanie tych pieniędzy było takie byle jakie. Niestety, ale tak to, tak to wygląda. Więc dla mnie ta wymówka typu, że rynek nam nie pomaga, nie jest żadną wymówką, bo my to wiedzieliśmy, że będzie spadek. Tak? Jak mieliśmy hossę, mamy też, mamy też bessę i to jest oczywiście. Druga sprawa to jest niestety polityka i umówmy się, nieważne kto rządzi, nieważne jaka partia, zawsze będą dawać swoich ludzi do spółek Skarbu Państwa. Swoich, czytaj niekompetentnych, no bo umówmy się, no nie ma tam zbyt kompetentnych, kompetentnych osób, jeżeli chodzi o rodziny polityków albo znajomych polityków.
No bo z kim przystajesz, takim się stajesz, więc jeżeli ktoś jest znajomym polityka, no to pewnie nie jest to elita. I niestety, ale J S W jest takim chyba najbardziej namacalnym przykładem tego paśnika władzy, bo mamy jakieś spółki, Orleny i tak dalej, ale chyba nigdzie nie ma takiego upolitycznienia właśnie jak w spółce J S W. Od dziewięćdziesiątego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie wyniki finansowe wcale się mocno nie zmieniły. Jak mówię, to jest spółka cykliczna, tak? Więc to, na to też warto zwrócić, zwrócić uwagę. Ta spółka jakoś tak strasznie się nie rozwinęła przez te wszystkie lata i co się okazało? Górników, liczba górników spadła około pięćdziesiąt procent, ale liczba osób na stanowiskach dyrektorskich wzrosła o prawie sześćset procent, z dwudziestu do stu trzydziestu sześciu. I przypomnę, że to są osoby z pensjami dwadzieścia czterdzieści pięć tysięcy miesięcznie. I my tutaj mówimy tylko o tych liczbie dyrektorów. Każdy dyrektor ma swoją, znaczy może nie każdy, ale wielu dyrektorów ma swoją, swoje auta służbowe, oni mają swoje sekretarki, swoje zaplecza, więc tutaj mówiąc o tym, że to jest te sto trzydzieści sześć osób, to my musimy to jeszcze razy kilka pomnożyć. No zauważmy, że w, w J S W zrobiło się cała masa spółek córek, każda spółka musi mieć swój zarząd, swoich dyrektorów i to jest bardzo duży problem, tak? Czyli to jest, J S W to jest takie miejsce do przechowywania ludzi, którzy są znajomymi polityków albo ewentualnie są jakimiś znajomymi istotnych osób. I to jest przepotężny, przepotężny problem ze względu na to, że to też drenuje spółkę bardzo mocno. Jeżeli tam są niekompetentne osoby w zarządzie, to po pierwsze one pobierają pensję, więc drenują z kasy, a po drugie mogą podejmować złe decyzje. Oczywiście, no my tutaj mówimy, że wielu z tych dyrektorów no jest praktycznie bez żadnej władzy, ale jednak to są same informacje negatywne, więc tutaj, jeżeli chodzi o związkowców, ja się z nimi zgadzam. To jest absolutnie patologia, to w jaki sposób państwo sobie zawłaszczyło spółkę, spółkę J S W, więc tutaj absolutna zgoda ze związkowcami. Ale z czym się ze związkowcami nie zgadzam? No niestety, ale jeżeli chodzi o związkowców, oni mówią tak, nie cofniemy się ani na sekundę, ani na chwilę. Jeżeli ktokolwiek mówi negatywnie o tych ich planach, żeby, żeby te pensje cały czas rosły, o to to oznacza, że tutaj jest, nie wiem, albo jakoś po stronie rządowej, że, że, że nie rozumie gospodarki. No taka, taka jest narracja wśród związkowców. A jakie są fakty? Fakty są takie, że przeciętne wynagrodzenie brutto w górnictwie jest w okolicach trzynastu tysięcy złotych. Średnia krajowa to jest siedem i pół tysiąca złotych. E, czyli no my mówimy o tym, że górnicy zarabiają zdecydowanie, zdecydowanie więcej niż średnia krajowa. No i jeszcze dodatkowo pamiętajmy o tym, że to jest spółka, która w dwudziestym czwartym zrobiła siedem miliardów straty.
A mimo to tych pensji jest czternaście tam, bo ja przypomnę, jest dwanaście pensji, no tak, bo jest dwanaście miesięcy, ale jest jeszcze premia roczna i jest barbórka. To są kolejne pensje. I tu niech nikt mi nie gada w komentarzach, że to nie można doliczać do pensji górników, bo nie wiem, to jest jakiś coś, co było zawsze. Tak, to się dolicza do pensji. Jeżeli mamy, dostajemy dodatkową pensję, premię, jak zwał, tak zwał, barbórkę czy cokolwiek innego, to to doliczamy do pensji. Dlatego ta pensja w górnictwie jest tak wysoka, trzynaście tysięcy, bo tu bo praktycznie te pensje dzielimy na czternaście bardzo często. Więc mamy właśnie tę premię roczną. Tam były w ogóle dymy, że chcieli tę premię roczną wypłacić w ratach i już o to związkowcy mieli problem. Czyli był, jest ta premia roczna, jest barbórka. No słuchajcie, ja może jestem jakoś, niektórzy powiedzą, negatywnie nastawieni do związkowców, ale jeżeli mamy firmę jakąkolwiek, która jedzie na potężnej stracie, no to wypłacanie premii, bo te trzynasta i czternasta pensja to są premie tak naprawdę. Wypłacanie premii w takiej spółce no mija się z celem. Nie znam żadnej spółki prywatnej, która jedzie na stracie, ma fatalną sytuację finansową i płaci premię. Nie znam takiej, nie znam takiej spółki, naprawdę. Więc to jest ten problem. Ktoś może powiedzieć, zaraz, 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 gadasz głupoty. Górnicy to jest, są ludzie, którzy bardzo ciężko pracują i którzy są niezbędni do gospodarki. Oczywiście, zgoda, oni pracują bardzo ciężko i są niezbędni do gospodarki, ale słuchajcie, czy weźmiemy sobie panią na kasie w Biedronce, czy weźmiemy sobie kierowcę tira, czy weźmiemy sobie informatyka, który klepie kod, wiele z tych osób jest niezbędne dla funkcjonowania gospodarki. Wiele z tych osób ciężko pracuje. Ktoś mi powie, a jak to porównujesz w ogóle pracę informatyka do, do, do górnika? Słuchajcie, to nie jest tak, że tylko osoby, które pracują fizycznie, mają ciężką pracę. Nie da się tak naprawdę powiedzieć, kto ma cięższą pracę. Czy górnik, który właśnie zjeżdża na, na, na kopalnię, czy na przykład księgowa dużej firmy, która pracuje praktycznie po siedemnaście godzin i głowa ją boli cały czas, cały czas jest, jest w pracy, ma bardzo dużą odpowiedzialność. Nie da się porównać tych prac, która jest cięższa. Jedna jest ciężka i druga jest ciężka. Więc argument, że górnicy ciężko pracują, są niezbędni dla gospodarki, do mnie w ogóle nie trafia, bo większość zawodów, no może nie większość, ale bardzo duża część zawodów jest niezbędna dla gospodarki, bardzo duża część osób ciężko, ciężko pracuje. No i teraz te mówienie związkowców o tym, że jeżeli nie będą spełniane nasze postulaty, to ulice będą płonąć. No dla mnie to jest naprawdę żałosne. Porównywanie w ogóle, to co słyszałem ostatnio, czyli porównywanie do strajków górniczych z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, no to też się moim zdaniem mija z celem, bo tutaj były takie zdania wypowiadane przez związkowców, że no ostatnio jak były takie sytuacje, to strzelano do górników. No ludzie, dajcie spokój, naprawdę, biorąc pod uwagę y, jakieś dyskusje tych stron związkowych versus rządowe, no trzymajmy jakiś poziom.
Naprawdę to jest coś strasznego, jak tutaj niektóre związki górnicze potrafią, potrafią przeinaczać rzeczywistość. No niestety, ale jeżeli chodzi o górnictwo na tle kraju, tak to wygląda, że górnicy po prostu zarabiają bardzo dobrze, zarabiają zdecydowanie więcej niż przeciętne, przeciętne osoby i to jest fakt. Trzynastki, czternastki, mało kto to ma, a górnicy to, górnicy to mają. I to jest ten bardzo duży problem. No bo mamy te związki zawodowe. Uzwiązkowienie w górnictwie to jest sto czterdzieści dziewięć procent, siedemdziesiąt organizacji związkowych, no bo jeden górnik może być w kilku związkach jednocześnie. Jeszcze w dwudziestym piątym roku, ba we wrześniu, był jeden związek, złożył żądanie podwyżki osiemset złotych, inny nagrody wakacyjne dwa tysiące złotych. Mówimy o spółce, która jest na skraju bankructwa i tym mówimy też o tym, że związkowcy mówią, to jeszcze podwyżki, to jeszcze nagrody wakacyjne. No wybaczcie, ja tego nie rozumiem. Nie znam drugiej firmy na świecie, która by coś takiego, coś takiego mogła zrobić. I te żądania górników jakby popierane przez takie słowa, że ulice będą, będą płonąć, że będą latały kamienie i butelki z benzyną, no to absolutnie nie ma absolutnie żadnego, żadnego sensu. Niestety, ale spółka J S W jest w tragicznej sytuacji i trzeba też dostosować do tego pensje też zwykłych górników. Czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. Jeżeli ktoś mi zgłasza w takim momencie jakieś postulaty o podwyżki, no to jest moim zdaniem oderwany od rzeczywistości, całkowicie oderwany od rzeczywistości. Związkowcy nie chcą się cofnąć, mówią ani kroku wstecz, no ale bez tego kroku wstecz po prostu się moim zdaniem absolutnie tutaj nie da nic zrobić. No i Ministerstwo Finansów, które mówi twarde i stanowcze nie. Był taki plan, żeby spółka J S W otrzymała zwrot z tytułu składki solidarnościowej, która zapłaciła kilka lat temu, kiedy była właśnie ta bardzo dobra koniunktura. To chodziło o jeden przecinek sześć miliarda złotych. To oczywiście nie załatwia całej sprawy, ale na pewno pomogłoby spółce. Oficjalne stanowisko, minister Domański mówi, nie ma możliwości zwrotu tej składki. No i ten plan, który w dużej mierze opierał się na zwrocie tej składki, no można powiedzieć, że wyleciał w powietrze. Jeszcze dodatkowo minister Kropiwnicki mówił o tym, że jest konieczność cięcia płac o piętnaście procent. No to jeszcze rozjuszyło górników, tak? No bo mówimy o tym, że nie dość, że nie, że nie będzie żadnych premii, to jeszcze, jeszcze cięcia płac mają być. No i tutaj jest, myślę, że bardzo duży, duży problem. Jeżeli chodzi o podejście ludzi do górników, to zauważmy, ja tutaj mówiłem o tym, że jest plan rządowy i on no, zawiera się między innymi tym, że mamy piętnaście procent zejść z pensji, górnicy się na to nie chcą zgodzić, związkowcy na to się nie chcą zgodzić, związkowcy mają swoje plany, na przykład podwyżek, oczywiście nikt się na to nie chce zgodzić. Jak to wygląda, jeżeli chodzi ogólnie o górnictwo, już odchodząc od J S W? Niestety, rocznie dopłacamy do sektora górniczego około dziewięć miliardów złotych. To jest milion złotych na godzinę. Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o, o górnictwo. Oczywiście w dużej mierze to jest górnictwo energetyczne. Ja wiem, że J S W też ma ten segment górnictwa energetycznego, ale to jest mały segment. Głównie tutaj mówimy o koksie. Ale biorąc pod uwagę całe górnictwo, my dopłacamy do tego, do tego górnictwa. Główna część to jest koszt pensji, około siedemdziesiąt procent to jest koszt pensji, jeżeli chodzi właśnie o te, o te dopłaty. No i koszt produkcji w Polsce jest wysoki. Po prostu polskie kopalnie są głębokie, nawet bardzo głębokie, przez co każdy kolejny metr to są no, kolejne, kolejne koszty. Jest też dosyć mocno zacofane, jeżeli chodzi o jakąś, jakąś infrastrukturę. No i przez to koszt w tym momencie to jest około tysiąca złotych za tonę, koszt importu to jest około pięćset złotych za tonę. Niestety, ale tak to wygląda. Wiem, że zaraz przyjdą osoby i mi powiedzą, zaraz, zaraz, gdyby nie E T S-y i te wszystkie opłaty klimatyczne. Niestety, ale gdyby te wszystkie opłaty klimatyczne, to i tak koszty górnictwa w Polsce są nieporównywalnie wyższe niż na przykład w Australii, gdzie jest odkrywka, niż w Rosji chociażby. Wiem, że w tym momencie, w tym momencie Rosja jest passé, ale podejrzewam, że za parę lat wrócimy do handlu z Rosją. No i nie jesteśmy w stanie konkurować węglem. Mówimy tutaj już o całym segmencie węglowym, w dużej mierze węgl, o węglu energetycznym. No ale widzimy, jak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o, jeżeli chodzi o krajobraz tego węgla. No i jaki tu może być plan na te zmiany? Czy, czy jest w ogóle jakikolwiek plan realny właśnie na te zmiany? No, moim zdaniem jest taki plan, ale jest głupi. Jest plan rządowy, on jest mega głupi. Pierwszy pomysł to jest włączenie do polskiej grupy zbrojeniowej spółki J S W. I to jest idiotyczny plan. Dlaczego? Dlatego, że mamy w tym momencie wydatki na zbrojenia coraz większe i chcemy tam wcisnąć J S W ze względu na to, że jak będziemy wydawać więcej pieniędzy na te zbrojenia, to może niektórzy nie zauważą, że tutaj w jakiś sposób kilkoma miliardami pomożemy J S W. To jest moim zdaniem tylko o tym, na, na tym to, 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 to polega. Tak? Czyli wsadzamy jakąś nierentowną spółkę, która nie będzie rentowna w najbliższym czasie, do ciekawego segmentu, który ma się rozwijać. Zostawcie te zbrojenia w spokoju, niech te zbrojenia się rozwijają, niech to się wszystko rozwija, nie dawajcie tam J S W, no bo to jest władowanie zbrojeniówki na, na minie, tak? Jeżeli ja chcę jakieś pieniądze na zbrojeniówkę, żeby państwo przeznaczało, to nie chcę, żeby to było na J S W, które jest nierentowne i będzie nierentowne. Nie chcę, żeby to było właśnie na pensje dla związkowców czy dla górników. Pomysł drugi, no to jest więcej dopłat, tak? To jest bardziej ta strona związkowa, mówi o tym, żebyśmy dalej dopłacali do tego górnictwa, dalej robili dokładnie to, to samo, tylko w większej skali, no bo trzeba coraz więcej dopłacać do tego górnictwa. Jest jakiś sensowny głos, chyba, bo Ministerstwo Energii powiedziało, że ma plan przearanżowanie kosztów pracowniczych, czyli koniec tym Bizancjum, nagrodami za straty między innymi, no ale nie ma jakichś takich konkretów, więc ciężko powiedzieć, czy to jest rzeczywiście dobry, dobry plan.
Co można tutaj zrobić? Po pierwsze, przyspieszyć likwidację nierentownych kopalń węgla energetycznego. Dzięki temu, dzięki temu trochę uwolnić tych pieniędzy, chociażby przeznaczyć te, te, te pieniądze uwolnione właśnie na, na J S W. Można tu próbować negocjować z Unią Europejską, że ze względu na to, że mówimy właśnie o spółce z, z węglem, który jest niezbędny do produkcji stali, czyli tym węglem koksującym, no to może jakieś przesunięcia odnośnie, odnośnie tych celów emisyjnych, też jakieś zwolnienia z dopłat, może, znaczy zwolnienia z opłat klimatycznych, no może jak w jakiejś części da się to ponegocjować z Unią Europejską. Trzeba przekierować oszczędności na ratowanie J S W. Te oszczędności, które są ratowaniem całego górnictwa, trzeba po prostu więcej kasy włożyć w J S W, a mniej w te nierentowne kopalnie. To znaczy, no, trzeba po prostu przyspieszyć ten, tę likwidację nierentownych kopalni. Niestety, ale krokiem kolejnym jest radykalne cięcie kosztów J S W. Koniec z paśnikiem politycznym. Czy to się da zrealizować bez prywatyzacji? Moim zdaniem bardzo, bardzo ciężko. Nie, no nie widzę tego. To znaczy, jeżeli obecna koalicja tego nie zrobiła, tylko dalej to jest paśnik dla władzy, no a jeżeli poprzednia władza też tego nie zrobiła, to jak ta poprzednia władza wróci, to też tego nie zrobi. No nie umówmy się, nikt nie będzie niestety, ale podejmował takich racjonalnych decyzji. Boję się, że, znaczy boję się, myśl, nie wiem, czy jedynym racjonalnym wyjściem nie jest prywatyzacja tej, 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 tej spółki, właśnie ze względu na to, że ciężko tu odciąć politykę od J S W. Oczywiście prywatyzacja też na takich pewnych zasadach, że, że jednak jest to ten biznes strategiczny, więc też tutaj trzeba, warto na to zwrócić, zwrócić uwagę przy ewentualnej prywatyzacji. No i restrukturyzacja zatrudnienia. Trzeba przekwalifikować już górników w tym momencie, część oczywiście. Trzeba zmniejszyć tam zatrudnienie, więc no, trzeba się jakoś po prostu dogadać. Jak to trzeba zrobić? Muszą ustąpić rządzący i muszą ustąpić związkowcy. Moim zdaniem absolutnie nie jest to w tym momencie realne i to jest ten największy problem, jeżeli chodzi o spółkę J S W. Jak może to wpłynąć na kurs giełdowy? Będzie bujało. Jak pamiętamy, Rafako strasznie mocno bujało. Podejrzewam, że w J S W też to będzie tak bardzo mocno bujało, w zależności od tego, jaka będzie, jaka będzie informacja ze strony rządowej wychodziła albo ze strony związkowej. No bo nie zdziwię się, jak jakieś strajki w Warszawie tutaj będą. Górnicy wyszli na ulicę w, w, w na Dolnym Śląsku. Pytanie, czy w Warszawie też będą większe strajki. Zobaczymy. W każdym razie ja w tym momencie nie widzę jakiegoś takiego racjonalnego planu, który jest, może zostać zrealizowany, bo ten plan, który ja tutaj na dole dałem, moim zdaniem jest nierealny do realizacji, ze względu na to, że potrzebne są ustępstwa z obu stron, a tych ustępstw na ten moment nie ma i nie widzę jakiegoś takiego y, powodu do tego, żeby się dogadały te dwie, te dwie strony. Daj znać w komentarzu, co ty o tym myślisz, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Standardowo samych zysków. Cześć.